Kontaktem Wiedźmina w Velen był nilfgaardzki agent o imieniu Hendrik, który przebywał incognito gdzieś w owej spustoszonej wojną krainie. Jego głównym zadaniem było zbieranie informacji o Ciri. Geralt nie zdołał jednak dotrzeć do Hendrika. Wyprzedził go dziki gon. Na miejscu Wiedźmin znalazł tylko trupa agenta. Szczęśliwie upiorni jeźdźcy nie dotarli do jego notatek. Z ich lektury Wiedźmin dowiedział się, że Ciri gościła u lokalnego możnowładcy, barona, i zadarła z jakąś wiedźmą.
Wiesz, moja córeczka, gdy była mała, bardzo lubiła zwierzęta. Kiedyś zobaczyła na ścianie poroże jelenia i wiesz, o co zapytała?
Pojęcia nie mam.
A ten jeleń ma pupę za ścianą. <laughs> Rozumiesz?
To tutaj. Kurwa, znowu się zacięły. To nasza sypialnia. A tam jest pokój Tamary. Tylko nie rób bajzlu. Gdy wrócą, chcę, żeby zastały wszystko tak, jak zostawiły.
Kadzidło i stary klucz. Ciekawe, które drzwi otwiera. Anyż, sandałowiec i coś jeszcze. Szafran.
Klina bym pierdolnął. Wódki jakiejś nie masz?
Może wyprowadzimy pokrakę.
Pokraka chyba śpi.
Więc zaraz pójdziesz go obudzić, prawda?